Witam serdecznie. Kolejny odcinek magazynu Studio FLS. Spotykamy się po tygodniu szóstym już rozgrywek Ligi Zimowej. I na wstępie chciałbym przypomnieć, poinformować o rozpoczęciu zapisów do sezonu wiosennego. Można już zapisywać swoje zespoły. Więcej informacji oczywiście na naszej stronie internetowej, natomiast zapisy już trwają. Serdecznie zapraszamy do dołączenia do kolejnej edycji rozgrywek. W razie pytań oczywiście serdecznie zapraszamy do kontaktu pod naszym adresem mailowym bądź numerem telefonu. Oczywiście jesteśmy do Waszej dyspozycji, a my wracamy sobie już do tego, co dzieje się w sezonie zimowym, a w sezonie zimowym dzieje się bardzo dużo. Jeśli chodzi o rozgrywki Ligi A, no to w ubiegłym tygodniu udało nam się rozegrać kolejne 3 spotkania i we wszystkich tych spotkaniach mieliśmy ciekawy przebieg rywalizacji, natomiast liderem pozostaje niezmiennie drużyna GDA Home. Zespół Grzegorza Gęgotka w czwartym swoim spotkaniu tego sezonu notuje czwarte zwycięstwo, tym razem po meczu pełnym bramek 12-9 GDA Home wygrywa ze sklepem opon.com i tym samym sklep Opon po czterech meczach ma na swoim koncie zaledwie 3 punkty. Tabela Ligi A jest jednak tak mocno spłaszczona między miejscem trzecim a siódmym, czyli ostatnim, że różnica wynosi zaledwie 3 punkty, zatem nawet w sytuacji sklepu opon.com wciąż można ich wymieniać w gronie kandydatów do zdobycia medalu. Wiemy o tym, że rywalizacja w Lidze A toczy się systemem mecz i rewanż, dlatego też i w tym wypadku powinno być bardzo ciekawie. Natomiast już dosyć sporą przewagę nad resztą stawki stworzyła sobie drużyna GDA Home. W tabeli nie wygląda to jeszcze tak bardzo efektownie z racji tego, że dwa spotkania więcej rozegrał wicelider tabeli. Mam tu na myśli Dynamo Kraków Pro One Service, drużyna ukraińska po tym jak w poprzednim tygodniu przegrała dosyć niespodziewanie z Flamingo, teraz wraca do punktowania, ale Ukraińcom udało się zdobyć tylko jeden punkt, a wszystko to przez fantastyczną bramkę zdobytą w ostatniej minucie meczu przez Macieja Banasia z Amberu. Trafienie przewrotką, które można zobaczyć oczywiście na naszym profilu na Facebooku oraz Instagramie. No i tym trafieniem Maciej Banaś uratował jeden punkt dla swojej ekipy. Generalnie mecz miał charakter wyrównany, no ale kiedy wydawało się, że ostatnie słowo należy właśnie do drużyny Dynama, no to Maciek Banaś odpowiedział tym fantastycznym golem i uratował jeden punkt dla Amberu, który Nie waży jeszcze tak dużo, natomiast podtrzymuje ich nadzieję na to, żeby może powalczyć nawet o wicemistrzostwo. Tak jak powiedziałem, stawka tutaj jest dosyć mocno zbita, ale przynajmniej po tych pierwszych tygodniach wydaje się, że przewaga GDA Home jest na tyle duża, że oni tutaj spokojnie powinni sięgnąć po tytuł mistrzowski. Czy faktycznie do tego dojdzie, no to na pewno pokażą kolejne tygodnie rozgrywkowe, które przed nami. Nie wspomniałem jeszcze o rywalizacji Adgo z DC House Solutions. Tutaj 3 punkty powędrowały na konto DC, chociaż lepiej to spotkanie rozpoczęli zawodnicy Adgo, którzy dwukrotnie wychodzili na prowadzenie. W drugiej części spotkania jednak straty nadrobiła drużyna Mateusza Skrzyszowskiego, no i właśnie to oni sięgają po 3 punkty. Dla DC jest to druga wygrana w czwartym spotkaniu sezonu zimowego. Z kolei Adgo po tym, jak rozpoczęło sezon zimowy od pokonania Flamingo, 3 kolejne spotkania zostały przez nich odnotowane jako porażki i na ten moment zespół Adriana Sikory zamyka ligową stawkę, jeśli chodzi o najwyższy poziom rozgrywkowy zimowy. W tygodniu siódmym mamy w planie oczywiście kolejne spotkania. Powinno się tutaj dziać dosyć dużo, bo te pary wyglądają z reguły na bardzo wyrównane. Zaczniemy już dzisiaj od rywalizacji Amberu z DC House Solutions, a więc dwóch ekip, które znajdują się w tej stawce mocno skondensowanej, jeśli można tak powiedzieć, w tabeli Ligi A. Dlatego to spotkanie powinno być wyrównane, podobnie jak czwartkowy pojedynek sklepu opon.com z Elektryką Flamingo FT. W tej parze też powinno się dziać dosyć dużo w tym spotkaniu. Obie ekipy wciąż są w grze o medale. Mówiłem już kilka razy o tym, jak ściśnięta jest ta stawka, dlatego każdy punkt, każde 3 oczka zdobyte w kolejnym spotkaniu mogą być niezwykle cenne i to też pokazuje, że te rozgrywki Ligi A będą bardzo interesujące właściwie do samego końca. Najtrudniejsze zadanie niewątpliwie przed zamykającą tabelę ekipą Adgo, która będzie mierzyła się z GDA Home. No i nie ma co ukrywać, że tutaj wyraźnym faworytem GDA, to też pokazuje mecz rozegrany 11 dni temu, kiedy obie ekipy spotkały się po raz pierwszy w tym sezonie. Wówczas zespół Grzegorza Gęgotka urządził sobie spore strzelanie i wygrał 18-8. Czy tak łatwo będzie w kolejnym spotkaniu? Zobaczymy. Na pewno Adgo postara się tutaj postawić faworytowi rozgrywek Ligi A. Czy to im się uda? Sprawdzimy już w czwartek to spotkanie właśnie z GDA Home. Tradycyjnie mamy plebiscyt na bramkę tygodnia. Mówiłem już w przypadku Ligi A o fantastycznej bramce Maćka Banasia z Amberu, ale to nie było jedyne znakomite trafienie w ubiegłym tygodniu, dlatego serdecznie zapraszamy do obejrzenia tych naszych propozycji oraz do wzięcia udziału w głosowaniu na naszym profilu facebookowym.
Tak właśnie wyglądają bramki, które są naszymi propozycjami na bramkę tygodnia szóstego. Zapraszamy do głosowania oczywiście, a my przechodzimy sobie na drugi poziom rozgrywkowy, gdzie liderem niezmiennie Rajska Szkoła All Stars. Zespół Marcina Szewczyka notuje kolejne zwycięstwo. Łatwo nie było w rywalizacji z Czyżynami, ale ostatecznie kolejne 3 punkty lider przepisuje sobie na swoje konto. No i to są na pewno niezwykle ważne 3 punkty. Wiemy, że Czyżyny to nie jest najwygodniejszy zespół, z którym przychodzi rywalizować kolejnym ekipom na drugim poziomie rozgrywkowym zimą. Natomiast jeśli chodzi o pozostałych reprezentantów czołówki tabeli Ligi B, no to jedynym zespołem, który punkty stracił, jest drużyna Albatrosa. Oni mierzyli się w hitowym spotkaniu ubiegłego tygodnia z krakowską Piłką. Zapowiadaliśmy ten mecz jako jeden z najciekawszych, jeśli chodzi o ubiegły tydzień rozgrywkowy i faktycznie tak było, natomiast w końcówce szalę zwycięstwa na swoją korzyść przechyliła krakowska Piłka, która dzięki tej wygranej jest na miejscu trzecim w tabeli, no i do lidera, a więc do Rajskiej Szkoły All Stars tracą tylko jeden punkt, wciąż są w grze o najwyższe cele zawodnicy Jana Stachury, natomiast zespół Mateusza Cholewy nieco swoją sytuację utrudnił po dwóch remisach z rzędu, teraz przychodzi porażka, no i strata do <coughs> przepraszam, do lidera wynosi już 4 oczka, to jest dosyć dużo, natomiast wciąż nie jest to strata, która miałaby być taką, której nie uda się odrobić. Przede wszystkim Albatros traci też status jednej z trzech ekip niepokonanych, jeśli chodzi o rozgrywki Ligi B. Takimi drużynami są już tylko krakowska Piłka oraz Socios Wisła. Zespół kibiców Wisły Kraków też łatwego zadania nie miał. Mierzył się co prawda z zespołem, który plasuje się na pozycji 11, ale śledziki też wyraźnie potrafiły w przeszłości postawić się ekipie Socios Wisła i tak też postawili się w tym sezonie, natomiast 3 punkty i tak wędrują na konto Socios Wisła. Wiślacy musieli się tutaj mocno napocić, ale efekt ostatecznie jest pozytywny i oni też pozostają w tej ścisłej czołówce, również z 12 punktami, tak jak to miejsce ma w przypadku krakowskiej Piłki. Ciekawe spotkanie zapowiadało nam się pomiędzy ACF-em Kraków i Nembudem. Obie ekipy w ostatnim czasie złapały przynajmniej małą zadyszkę, no ale chyba większa zadyszka po stronie ACF-u, który co ciekawe przegrywa trzecie spotkanie z rzędu. Drużyna Krystiana Kubiczka bez cienia wątpliwości wykorzystuje nieco gorszy moment drużyny Dominika Łydy i wygrywa to spotkanie 8-3. Dla Nembudu jest to dopiero zdobycz druga, jeśli chodzi o zwycięstwa, a łącznie Nembudowi udało się zgromadzić punktów 7 w 4 meczach, zaś ACF-owi 6 w 5. Na pewno w przypadku i jednej, i drugiej drużyny nieco więcej obiecywaliśmy sobie, że na tym etapie będą plasować się nieco wyżej, jeśli chodzi o ligową stawkę. Zobaczymy, czy uda im się te straty nadrobić w drugiej części tego sezonu. Bardzo wyrównany charakter miało spotkanie dwóch drużyn, które do tej pory plasowały się w dolnej części tabeli. Z tego dołu tabeli uciekła nieco ekipa Eskaro Ubezpieczenia, która pokonuje Olympiakos 5-4. Wobec tego zespół Damiana Przywory wciąż czeka na to premierowe zwycięstwo na drugim poziomie rozgrywkowym w sezonie zimowym. Było bardzo blisko, żeby to się udało i to już nie pierwszy raz, jeśli chodzi o ten sezon, drużyna Olympiakosu była blisko zdobycia kolejnych punktów, a przede wszystkim tego premierowego triumfu. To im się nie udało i oni obok chłopaków z baraków są jedynymi dwoma ekipami, które w tym sezonie zimowym jeszcze nie mogły się cieszyć z końcowego triumfu na drugim poziomie rozgrywkowym. Tak wyglądał ubiegły tydzień, jeśli chodzi właśnie o Ligę B, natomiast to, co nas czeka w tym tygodniu, no to zaczynamy od mocnego uderzenia, bo niewątpliwie takim będzie rywalizacja Czyżyn z Nic się nie stało. Nic się nie stało po słabym początku, w ostatnich dwóch meczach odnosiło triumfy, no i pewnie jako przynajmniej minimalny faworyt przystąpią do meczu z Czyżynami, ale mówiłem też o tym, że zespół Michała Koniecznego nie należy do drużyn, które się łatwo pokonuje. No i na pewno tutaj Czyżyny będą starały się sprawić kłopoty drużynie Bertranda Perio. Będziemy mieli też spotkanie już dzisiaj pomiędzy dwoma ostatnimi drużynami ligowej tabeli. Mówiłem o tym, że zarówno chłopaki z Baraków, jak Olympiakos jeszcze w tym sezonie nie triumfowały. Doskonała okazja do tego już dzisiaj. Bezpośrednie starcie tych dwóch zespołów. Chłopaki z Baraków do tej pory zgromadziły jeden punkt, Olympiakos 2. Zobaczymy, kto ten na razie niewielki dorobek powiększy już dzisiaj wieczorem. ACF Kraków kontra Śledziki to również wyrównana para. Dwie ekipy, które zaczęły nieco poniżej oczekiwań, jeśli chodzi o sezon zimowy. Wydawałoby się, że Śledziki jako reprezentant Ligi B w sezonach regularnych będzie nieco wyżej w stawce drugiego poziomu rozgrywkowego. Na razie tak nie jest. Podobnie też w przypadku ACF-u, który pnie się po kolejnych szczeblach FLS-owej hierarchii. Na razie zima, nie chcę mówić, że nieudana, na pewno nieco poniżej tego, czego się spodziewaliśmy od ACF-u, mimo obiecującego początku. No i zakończymy ten tydzień rywalizacją bardzo ciekawą pomiędzy Albatrosem, który w ostatnim czasie punktów zdobywa nieco mniej, a liderem tabeli Rajską Szkołą All Stars. Kto ma tutaj sprawić kłopoty w Lidze B Rajskiej Szkole All Stars, jeśli nie właśnie drużyna Mateusza Cholewy? Na pewno to będzie ciekawe spotkanie i zobaczymy, czy Rajskiej Szkole uda się obronić pozycję drużyny, która przewodzi ligowej stawce. Co prawda tutaj najgroźniejsi konkurenci w tym tygodniu się nam nie prezentują, ale to nie oznacza, że Rajska Szkoła musi tutaj gdzieś odpuścić skupienie. Na pewno muszą to spotkanie wygrać, jeśli marzą o tym, żeby to mistrzostwo Ligi B zapewnić sobie jak najszybciej. Póki co są liderem z przewagą jednego punktu. Przechodzimy na trzeci poziom rozgrywkowy. Tutaj oczywiście też mieliśmy kolejne spotkania rozegrane. Liderem drużyna BKS Team, która jako jedyna pozostaje niepokonana, chociaż w ubiegłym tygodniu punkty w końcu straciła. Po czterech zwycięstwach w piątym swoim meczu drużyna Michała Klimczaka, który ostatnio przeszedł operację kolana. Życzymy mu jak najwięcej zdrowia i szybkiego powrotu do gry w FLS-ie. Natomiast bez niego musieli sobie radzić zawodnicy BKS Teamu z Black Decker wolnymi strzelcami. No i niewiele zabrakło, a mielibyśmy tutaj stratę, pierwszą stratę całkowitą, stratę punktów przez BKS, ale udało im się ostatecznie zremisować. Ten remis na pewno może w końcowym rozrachunku być bardzo cenny, no bo wiemy, że Black Decker Wolni Strzelcy to też ekipa, która plasuje się w czołówce Ligi C. Generalnie tutaj różnice punktowe między miejscem pierwszym a ósmym to 4 oczka, dlatego każdy punkt, każde 3 oczka zdobyte w kolejnym meczu mogą być niezwykle cenne i na pewno też takim punktem dla jednych i dla drugich jest właśnie ten remis lidera z Black Decker Wolnymi Strzelcami.
Remis też mieliśmy w innym spotkaniu, które zapowiadało się na bardzo zacięte. Mam tu na myśli pojedynek BBC Gaming z CJMU. BBC po znakomitym początku sezonu, kiedy udało im się zanotować 3 zwycięstwa z rzędu, złapało lekką zadyszkę, jeśli można tak powiedzieć, notując 2 porażki. Teraz dopisują kolejne oczko na swoim koncie i pozostają w tej grupie, o której wspomniałem na początku, w tej grupie walczącej o najwyższe lokaty. Faktycznie BBC Gaming tutaj musiało do końca drżeć o to, czy w ogóle jakieś punkty im się uda zdobyć. Udało się, no i drużyna ta notuje kolejny punkt, dopisuje do swojej ligowej zdobyczy. W tabeli na najwyższych miejscach uplasowała się nam też ekipa lekko spoconych. Oni powolutku nam się tutaj rozkręcali w tym sezonie, no ale z prowadzeniem między innymi Macieja Słomskiego pokazuje, że Karol Rogala i spółka absolutnie nie mają zamiaru tutaj odpuszczać kampanii zimowej. No i kolejny znakomity występ właśnie Maćka, ale też i całej ekipy lekko spoconych powoduje, że wygrywają 4-0 nad ostatnimi w tabeli zawodnikami futbolu apozycyjnego i lekko spoceni po cichutku nam tu wskoczyli na miejsce trzecie, doganiając już na tylko jeden punkt wicelidera, a mając jedno spotkanie mniej rozegrane. Mam tu na myśli Karpaty Kraków, które chyba są sprawcami najbardziej negatywnej niespodzianki, jeśli chodzi o ubiegły sezon. Drużyna Karpat Kraków przegrywa 4-7 z KRK Lions, z drużyną, która do tej pory nie zanotowała żadnego zwycięstwa. KRK po 4 meczach miało na swoim koncie zaledwie jeden punkt zdobyty w poprzednim tygodniu w ramach remisu z Polesiem United. No i przystąpili do meczu z Karpatami mocno zmotywowani. W końcu na meczu pojawił się też kapitan Martin Niboer i to też przyniosło pozytywny skutek w postaci 3 punktów, premierowych 3 punktów, jeśli chodzi o ten sezon. Premierowe 3 punkty nie zdobyła drużyna Orlego Kła, bo dla nich było to już drugie zwycięstwo i chociaż w rywalizacji z wściekłymi psami spodziewaliśmy się spotkania wyrównanego, no to ostatecznie Orli Kieł te 3 oczka zgarnia dosyć wyraźnie, 4-2. Wściekłe psy długo miały kontakt z przeciwnikiem, tak naprawdę do 32 minuty mieliśmy remis, natomiast Orli Kieł prowadził i 2-0, i 3-2 i ostatecznie wygrał to spotkanie 4-2, dlatego też wydaje się, że mimo wszystko pod jakąś tam kontrolą Orlego Kła to się działo. Wściekłe psy póki co po 4 spotkaniach mogą pochwalić się tylko jednym punktem. Progres Kraków wygrywa też kolejne swoje spotkanie.
Oni też mieli taki nieco gorszy moment na początku sezonu. Teraz druga wygrana z rzędu powoduje, że oni są właśnie w tej grupie ścisłej walczącej o najwyższe cele. Zdecydowanie Progres spisał się w meczu z Aptivem bardzo dobrze. Ten mecz miał dużą stawkę, bo właśnie ewentualna porażka powodowała, że ta strata do tej grupy walczącej o top 3 nieco będzie wyraźna. No i tutaj właśnie w takiej sytuacji po tym meczu znalazł się Aptiv, który do tej czołówki traci 4 punkty, no i będzie musiał odrabiać. No na pewno niezwykle cenne zwycięstwo Progresu na ich koncie i na pewno będzie ono dużo ważyło, podobnie jak wygrana Polesia United z UBS-em Kraków. No na razie mocno chimeryczna jest drużyna UBS-u Kraków. Raz zagra znakomite spotkanie, za chwilę gdzieś czegoś drużynie UBS-u brakuje, no i właśnie w tym spotkaniu z Polesiem United czegoś zabrakło drużynie UBS-u, ale to wciąż ta porażka nie powoduje, że UBS gdzieś traci jakieś swoje szanse na walkę nawet o medale czy mistrzostwo. Natomiast może nieco tę sytuację komplikuje. Dla Polesia to zwycięstwo niezwykle cenne, bo w trzech poprzednich meczach udało im się zgromadzić tylko jedno oczko. No i to zwycięstwo na pewno powoduje, że nieco ta sytuacja ich w tabeli, ale też zapewne atmosferowa w drużynie się poprawi. W tym tygodniu kolejne mecze. Ciekawie powinno być w rywalizacji lidera BKS Team z BBC Gaming. To na pewno będzie ciekawa para, dlatego że BBC zaczęło znakomicie, później chwilowa zadyszka, no i kto ma sprawiać kłopoty BKS-owi, jeśli właśnie nie ta drużyna tego pokroju. Zobaczymy, czy liderowi uda się pozostawić na swoim koncie miano drużyny niepokonanej, jedynej drużyny niepokonanej, jeśli chodzi o Ligę C. Będziemy też mieli ciekawą parę pomiędzy lekko spoconymi a Black Decker wolnymi strzelcami. W tej parze też powinno się dziać dosyć dużo, dlatego że i jedni, i drudzy znajdują się w czołówce tabeli. Będzie to pojedynek trzeciej i piątej siły tabeli Ligi C, dlatego też spodziewamy się po tym meczu dosyć dużo. Podobnie jak w rywalizacji UBS-u Kraków z Karpatami. Te dwie ekipy w poprzednim tygodniu zawiodły i na pewno będą chciały tutaj odbudować swoją sytuację. Wściekłe Psy kontra Futbol Pozycyjny to taki pojedynek dwóch ekip, które póki co zdecydowanie poniżej tego, czego się na pewno spodziewały, jeśli chodzi o sezon zimowy. Wściekłe Psy i Futbol Pozycyjny zamykają ligową tabelę, mają na swoim koncie po jednym punkcie, no i kto, gdzie, w jakich meczach punktować, jeśli właśnie nie w takiej rywalizacji, dlatego też ta para zapowiada się ciekawie. I jeszcze dwa spotkania, którym Aptiv będzie mierzył się z Polesiem United. Tutaj teoretycznie, patrząc na tabelę, Polesie będzie faworytem, ale Aptiv jest zespołem, który do tej pory grał na wyższych poziomach, jeśli chodzi o rozgrywki FLS, dlatego to doświadczenie może tutaj zdecydowanie zaprocentować. I będziemy mieli też mecz KRK Lions kontra CJMU. Na papierze faworytem CJMU, ale też KRK Lions pokazało, że tych faworytów potrafi zatrzymywać. Miało to miejsce w poprzednim tygodniu, kiedy drużyna ta pokonała wyżej notowane Karpaty, które są przecież wiceliderem. Tradycyjnie mamy też plebiscyt na interwencję tygodnia. Zapraszamy do wzięcia udziału w głosowaniu. Oczywiście głosowanie na naszym profilu facebookowym, a teraz czas na nasze propozycje. Trzy najlepsze parady ubiegłego tygodnia udało nam się wybrać. Wy zdecydujecie, która z nich zwycięży, jeśli chodzi o plebiscyt na interwencję tygodnia szóstego. My przechodzimy sobie z naszą analizą na najniższy poziom rozgrywkowy, Liga D mianowicie, gdzie rozegraliśmy kolejne spotkania. W ubiegłym tygodniu na naszych boiskach nie mieliśmy drużyn, które przewodzą ligowej tabeli. Mam tu na myśli BHP Comfort oraz TPR. Te dwie drużyny w ubiegłym tygodniu akurat pauzowały. Natomiast grał goniący ich Game Swift. Oni mierzyli się z wymagającym rywalem, którym niewątpliwie jest drużyna Elektrosmartu. No i to spotkanie miało charakter bardzo wyrównany. Ostatecznie kończy się remisem 3-3, który raczej Game Swiftu nie satysfakcjonuje z tego powodu, że na ten moment tracą do BHP Comfort punktów 5, do TPR-u 2 punkty, a jeszcze z zaznaczeniem, że TPR ma jedno spotkanie rozegrane mniej od tych dwóch ekip, dlatego też ten remis na pewno Game Swiftu bardzo mocno nie cieszy, chociaż Elektrosmart to rywal, tak jak już powiedziałem, bardzo mocny i tutaj na pewno ten punkt należy docenić. Mieliśmy też mecz pomiędzy aktywnym seniorem, który zamyka ligową tabelę jeszcze bez jakiejkolwiek zdobyczy punktowej. Mierzyli się oni z czwartą siłą ligi, mam tu na myśli K2, no i niewiele zabrakło, a mielibyśmy te pierwsze punkty na koncie aktywnego seniora. Oni ostatecznie przegrywają 1-2, ale jako pierwsi zdobyli bramkę. K2 musiało szybko odpowiedzieć, to im się faktycznie udało i wygrali to spotkanie 2-1, ale sporo ekipa walcząca o medale musiała się tutaj napocić i nadenerwować. Summa summarum jednak wygrywają to spotkanie jednym golem, no i są w bezpośrednim kontakcie punktowym z GameSwiftem, który jest na miejscu trzecim, gdyż mają taką samą liczbę punktów zdobytą. Mieliśmy spotkanie dwóch zespołów, które znajdują się na dole tabeli. Była to rywalizacja Ingloriousa Bastards z Portugesą FC. Po stronie Portugesy dwaj nowi zawodnicy, no ale to nie przyniosło pozytywnego efektu. 3 punkty lądują na koncie Ingloriousa, który wygrywa 4-2 i tym samym notuje pierwsze zwycięstwo w tym sezonie, jeśli chodzi o rozgrywki Ligi D. Tym samym jedyną ekipą, która nie wygrała jeszcze, a nawet nie zdobyła punktu, jest, tak jak powiedziałem, drużyna aktywnego seniora, która tej zdobyczy będzie szukała na pewno w kolejnych meczach. Wiktoria Kraków mierzyła się z FC Pondem, to było starcie dwóch ekip środka tabeli. No i FC Pond po znakomitym początku, gdy wygrał dwa pierwsze spotkania, teraz notuje czwartą porażkę z rzędu. Wiktoria prowadziła dosyć szybko 2-0, Pond na 5 minut przed końcem wyrównał, ale końcówka należała ponownie do drużyny Wiktorii, która tym samym notuje drugie zwycięstwo z rzędu i wyprzedza FC Pond w ligowej tabeli. Pond z lekką zadyszką, gdyż jest ich to czwarta porażka z rzędu, tak jak powiedziałem. Do czołówki dołącza nam Garrison Barber, który do trzeciego miejsca traci już tylko 3 punkty. Ostatnio bardzo dobry okres dla drużyny Krzysztofa Jędrasa, no i gdyby nie to potknięcie, gdy zremisowali z niżej notowanym Inglorious Bastards, no to byliby jeszcze bliżej tego podium. Tym razem wygrywają zgodnie z planem 5-2 z RKS, to nawet nie są oni, więc tutaj o żadnej niespodziance mowy nie ma. Kolejny tydzień. Zaczynamy od mocnego uderzenia, bo TPR, a więc lider tabeli, będzie mierzył się z Elektrosmartem, a wicelider, przepraszam, a lider tabeli BHP Comfort będzie mierzył się z GameSwiftem. W obu przypadkach, zarówno BHP, jak i TPR, to są drużyny niepokonane. No i kto ma właśnie sprawiać kłopoty tym najwyżej notowanym, jeśli nie te dwie ekipy, z którymi dzisiaj będą rywalizować. Zarówno Elektrosmart, jak i GameSwift stać na niespodzianki, więc będzie to niezwykle ciekawa rywalizacja w obu przypadkach. Dzisiaj też pojedynek RKS, to nawet nie są oni, z FC Pont, które w ostatnim czasie w nieco gorszej dyspozycji. Aktywny senior będzie miał znakomitą okazję do zdobycia pierwszych punktów, zagrają z Inglorious Bastards, no ale Inglorious pokazał formę w ubiegłym tygodniu. Jeśli uda im się ją podtrzymać, no to zapewne tutaj aktywnemu seniorowi może być ciężko, ale aktywny senior też pokazuje cały czas progres, jeśli chodzi o rozgrywki FLS. No ten mecz na styku z K2 na pewno jest takim przejawem tego, że cały czas się rozwijają. No i w piątek dwa mecze, które zakończą ten tydzień w Lidze D. Portugesa FC będzie zagrała z FC Urban. Tutaj międzynarodowej ekipie Portugesy na pewno z ukraińską drużyną Urbana będzie trudno, patrząc nie tylko na ligową tabelę, ale i formę obu ekip. No i spotkanie Wiktorii Kraków z Black Label, które zapowiada się jako bardzo wyrównane. Obie ekipy póki co są w dolnej części tabeli, ale w ostatnim czasie punktowały, dlatego też forma wydaje się być przynajmniej przyzwoita. To już wszystko, jeśli chodzi o rozgrywki sezonu zimowego. Bardzo dziękuję za poświęcony czas. Serdecznie zapraszam do rywalizacji oraz na nasze social media i jeszcze raz przypominam o trwających już zapisach do sezonu wiosennego. Do usłyszenia i do zobaczenia za tydzień.